W wiosce Zapomnianych Wojów Krasnal Pietrzyk i rycerze Mikuła i Pakuła opowiedzą historię Jaćwingów, pradawnych mieszkańców tych ziem.
Witam Was w wiosce Zapomnianych Wojów w Bakałarzewie. To co, jesteście gotowi? Tak! Super!
No to ruszamy.
Chodźcie, ruszamy.
Za niebieskim grotem.
Wszyscy w drogę wyruszają, Jaćwingowie już czekają.
Tutaj.
A następny? A następny?
Tam.
A następny jeszcze kolejny?
Tej gry. Będziemy poruszali się po tych kamiennych płytach.
Na pole.
Super! Dziewięć do mojego takiego mniejszego grodziska. To co? Podążamy na pole numer dziewięć. Siedem, osiem i zapraszam moich dzielnych wojowników.
Dziewięć i zamek.
To trzydzieści osiem, gdzie ono jest? Tu. Gdzie ta brosza? To co? Odgadliśmy? Gdzie jest brosza? Możemy ruszać dalej? Zapraszam szlakiem jak jest.
Niebieskiego.
Szukamy niebieskiego grosza.
Powodzenia i
No moi śmiałkowie. Proszę bardzo.
Szybko. No leci. Tam gwiazda.
Wojowniczy.
A ty Pania to coś jest do zwiedzania?
Pierwsza zapinka. Gdzie druga?
Tu.
Brawo, druga zapinka. Podążamy dalej szlakiem Pietrzyka. Zobaczymy, kogo spotkał. Do kogo poszedł? Poradę? Pietrzyk, nasz dzielny krasnoludek Pietrzyk. I mówi: echo niosło głos. Pietrzyk dotarł po śladach perły do nory złodzieja. I krzyknął za złoczyńca: a coś mi Mikuła Pakuła, bywajcie. Dbać o tego szczura, wiechatka i jego rodzinę, żeby nigdy mu nie zabrakło jedzenia.
Złodzieja.
Dziurka.
No, to są jakieś
Tutaj.
Chodźcie, patrzcie, to jest Mikuła!
A tutaj.
Oni zostawili dla was w środku magicznego drzewa zagadkę. Idziemy zobaczyć. Rozwiązaliśmy zagadkę Mikuły i Pakuły?
Hurra!